Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Asasyna, to jest kolejny odcinek z Dead Island, a właściwie nie kolejny, a pierwszy. Tudzież jak widzicie, znajduję się teraz w prologu. Na pewno każdy z was kojarzy tą grę. Kiedyś była przedstawiona na moim kanale, lecz została zawieszona, tudzież anulowana przez problemy z internetem. Teraz postanowiliśmy wraz z Jeffreyem ją wznowić. Niestety teraz jesteśmy w prologu i nie można tutaj podejść do trybu kooperacji, także przejdę ją sam. W sensie prolog sam w sobie. I teraz tak, jeszcze jedna ciekawostka. Gram w trybie... Szkoda, że nie mogę wziąć tej siekiery.
Something good in here?
Gram teraz. Wybrałem sobie postać Logana. Nie wiem, jaką postać wybierze jeszcze Jeffrey. Ale generalnie wygląda to w ten sposób, że gram teraz na padzie, więc moje lamerstwo może być troszeczkę większe niż zwykle. Aczkolwiek zdecydowałem się na taką, a nie inną rozgrywkę ze względu po prostu na wszędobylność achievementów w każdej grze. I tutaj jest jeden z rzadziej spotykanych achievementów przy pomocy analowego zabijania pokonaj przeciwników. Chociaż tak, to też uczynię. Ej, wybaczcie samochody za oknem, niestety muszą sobie pojeździć trochę, bo czemu by nie. Okej, coś tu jeszcze nic interesującego. No. Jeszcze raz, dobra. Tył i przód. Tył i przód. Dobra. Drzwi otwarte, nic ciekawego, poza torbami oczywiście, które warto by ograbić. Wiecie, no skoro jest nieskończoność miejsca, to należy z tego jak najbardziej korzystać. Nie jestem pewien, jak się to sprintuje, także na razie sobie to zostawię w spokoju. O, proszę, odkryłem już. Chciałem sobie już to zostawić w spokoju, a jednak się udało. Jakieś ciekawostki jeszcze coś dla mnie tutaj mają? Nie, dawno nie grałem w tę grę, także musicie wybaczyć mi amatorszczyznę i to, że nie pamiętam totalnie nic z tej gry. Włącznie ogólnie wszystkim, także nic nie pamiętam, będę wszystko przerabiać na świeżo, jeszcze raz przypominać sobie, bo ostatni raz grałem w tę grę może 4 lata temu, coś takiego, coś w tym stylu, więc niech was to nie dziwi. O, to i mój Logan, moja postać. Jak widzicie, Irokez generalnie sprawił, że zdecydowałem się na tą postać. Mam bardzo, bardzo podobny, lecz jednak od jakiegoś czasu zdecydowałem się po prostu przejść Zdecydowałem się przejść na włosy po prostu zwykłe, bo mi się nie chce go robić. Nieważne, tak, możemy skończyć mówić o moich włosach i zabrać się za samą w sobie rozgrywkę.
Anything useful?
Cały czas zapominam, jak się biega. To jest jedyny minus grania na padzie, ale achievementu sobie nie odpuszczę. Dostanę, zmienię. Kleję. Dobra. A Jezus Maria, czy muszą przed moim domem sobie tak ludzie gadać i gadać? Prawda, ja z tego nie, wręcz może okej, ja to toleruję, ale wy może niekoniecznie, okej. Chodźmy w dół, ponieważ tutaj jest... Nie, to nie było tu wejście. A, aha, ja widzicie już, Abuś zapamiętuje swoje mądrości, a przez to zapomina tego, co jest naprawdę. Ta winda i teraz... Ha, i teraz tam. Dobrze, więc... Jakoś się to wchodziło do środka. Przytrzymaj X. Okej, otwarte. Let's jump down. I oczywiście winda spada, bo dlaczego by nie? I... To go oczywiście nie zabiło. Okej, góra jest otwarta, także... To nie może być za dobre.
I can see it through the camera.
O.
Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me.
Dobrze.
First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you. Now.
Uwertura chaosu. No dobra, najpierw sobie jednak przeszukajmy walizki. Bo po co się komu spieszyć? Skoro dają mi walizeczki. Z tak pięknym dropem. Prawda? Ależ prawda.
Huh.
Okej.
Maybe there's something I can use.
I to. Ile ja tu ograbiam? To jeden but wie. Butman nawet.
It's the infected! Run! Run for the storage room!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Just a bit farther.
Okej.
Okej. Patrz. By the way, nie próbowałbym walki z tymi zarażonymi, bo można je powalić kopniakiem, gdyż mają 50 level i niezbyt jest możliwość ich zniszczenia. Ale cóż, witamy was na Banoi, tak zwanej wyspie zombie. Postaw na klasykę, celuj w głowę. Oczywiście. No czemu by nie? Dobra. Ile to się może wczytywać?
No!
Już.
Didn't I bloody tell you? Move! No, stop! Wait! Hey! Can you hear me? Do you understand what I'm saying? Nod your head! Nod your bloody head!
No tak.
I ain't asking you again. Oh, thank God. I'm a doctor, not a bloody executioner.
Rozumiem, spokojnie. Okej, pierwszy easter egg, który wam już pokażę teraz.
You know how close we came to bashing your head in?
Tylko...
Chwała z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Słyszycie?
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pierwszy easter egg. Wszyscy mówią po angielsku, ona się modli po polsku.
Fuck, I should have never listened to Sinamoi.
Ale cóż. Napój energetyczny, zawsze spoko. Coś jeszcze?
Why don't you do something?
Gdzieś tu coś jeszcze było. O tak, fakty.
Help him!
He's dead!
Why won't anyone help him?
There's no way in hell he's still breathing.
Can't just let him die out there. He saved your life. You owe him your life.
No dobrze, już idę.
You going out there? Are you nuts?
You're not gonna help him. Get the hell out of the way.
You at least have a weapon? You need to find a weapon.
Okej, już, już.
Don't let him die.
O kurde.
All right. This is fucking crazy. On three.
One, one, two, fucking three.
One, two, fucking three!
Okej. Teraz to będzie trudne.
What the hell's wrong with you?
Trigger. No, uderzaj. No, dawaj. Dawaj, stary. Aha, aha. Ha, udało się. Okej, exp. Akumulator, podoba mi się. Chło, to było trudne, muszę się obczaić z tą walką. Bo nie chcę machać tym nawet wiosłem. Co nie zmienia faktu, że wygląda nawet ciekawie.
That's the last one? Okay then. Thanks, mates.
Akt pierwszy zakończony. Znaczy prolog zakończony. Akt pierwszy dopiero się zaczyna.
Are you there? Hello? Can you hear me? Shit. Hello?
We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives.
There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation. By air, by sea, but first you need to get here. To me.
I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, mate? Hello? Hello? Oh, God damn it.
I tyle z tego.
We didn't think you were gonna make it.
You kill them all?
Dobra.
No thanks to you.
Nowy poziom. Zobaczmy sobie, jak to mniej więcej wygląda. Jezus Maria, tam za oknem dalej gadają jak głupki. Dobra, kogo to generalnie obchodzi? Widzę, że tu mamy projekty nowe, więc sobie go użyjmy. A, no, nie można. Umiejętności, dobrze. W co dodać? Oczywiście furię. Zacznijmy od tego, będę sobie raczej rozwijać furię, chociaż to jest też ciekawe. To. I generalnie tak to będzie wyglądało. Tymczasem cóż, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, ponieważ to może być zaczątek naprawdę ciekawej serii. No patrzcie, i teraz działa walka, no. Dziwne. W każdym razie to by było na tyle i ja się z wami żegnam i papa.
Judgment Day.
Cześć. No ja ci chcę łeb obciąć.
It's in the book of Revelations.
Czy mogę walnąć? O, proszę, tak go mogę walnąć. Mogę go walnąć tak i mogę go walnąć tak.
And the dead arose and climbed from their graves and walked among the living and were judged.
A mogę go walnąć pod skosem? Ha, mogę, 16 kierunków jest.
Every one of them.
Podoba mi się. Dobra, papa. Hej! See you.